Witaj na naszym kanale. Każdego dnia umiera ponad sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Ich serca przestają bić, ich mózgi przestają pracować. Ale co dzieje się z duszą? Czy to koniec, czy dopiero początek? Nazywam się Izabela i, jak niezliczeni inni na przestrzeni dziejów, jestem zafascynowana tą głęboką zagadką. Co dzieje się z tą esencją, tą iskrą, którą nazywamy duszą, gdy nasze fizyczne ciała przestają funkcjonować? To pytanie, które znajduje się na samym skrzyżowaniu naszego rozumienia życia, świadomości i samego wszechświata. Przez tysiąclecia filozofowie, teologowie, mistycy, a teraz naukowcy zmagali się z tym, oferując spektrum perspektyw tak różnorodnych, jak sama ludzkość. Niektórzy widzą ostateczny koniec, powrót w proch i pył, podczas gdy inni wyobrażają sobie przejście, podróż do nieznanych krain, a może nawet powrót w nowej formie. To nie jest tylko abstrakcyjna debata filozoficzna, dotyka ona sedna naszego ludzkiego doświadczenia, naszych nadziei, naszych lęków, naszego poszukiwania sensu w obliczu śmiertelności. Dziś wyruszamy w podróż, nie po to, by znaleźć jedną ostateczną odpowiedź, bo szczerze mówiąc, taka odpowiedź może nam umknąć. Zamiast tego będziemy poruszać się po fascynujących, często sprzecznych punktach widzenia zarówno nauki empirycznej, jak i trwałych tradycji duchowych. Zbadamy dowody lub ich brak, zagłębimy się w starożytną mądrość i rozważymy historie, które kwestionują nasze codzienne postrzeganie. Naszym celem jest zrozumienie krajobrazu tego pytania, docenienie głębi tajemnicy i być może znalezienie własnego miejsca w jej ogromie. Spojrzymy przez pryzmat astrofizyka, neurologa, historyka religii i zwykłego człowieka, który otarł się o zasłonę. Więc miejcie otwarte umysły, ponieważ wszechświat w swojej nieskończonej złożoności rzadko oferuje proste odpowiedzi, zwłaszcza jeśli chodzi o przeznaczenie duszy. Zaczynajmy.
Gdy podchodzimy do kwestii duszy z perspektywy naukowej, wkraczamy w dziedzinę rządzoną przez obserwacje, pomiary i weryfikowalne hipotezy. Nauka, ze swej natury, dąży do zrozumienia materialnego wszechświata i jego działania, więc pierwszym wyzwaniem jest zdefiniowanie, co w ogóle rozumiemy przez duszę w kategoriach naukowych. Często przekłada się to na dyskusję o świadomości, tej subiektywnej świadomości nas samych i otaczającego nas świata. Czy dusza to po prostu inne słowo na to złożone zjawisko świadomości? Czy też jest czymś więcej, czymś, co wykracza poza czysto fizyczny wymiar? Z czysto materialistycznego punktu widzenia dowody wskazują, że świadomość jest emergentną właściwością mózgu, niezwykle złożonej biologicznej maszyny.
To symfonia grana przez orkiestrę neuronów. Weźmy ludzki mózg, ważący około półtora kilograma cudo aktywności elektrochemicznej, zawierające szacunkowo osiemdziesiąt sześć miliardów neuronów, z których każdy tworzy tysiące połączeń. Neuronaukowcy dokonali niesamowitych postępów w mapowaniu funkcji mózgu, łącząc określone zdolności poznawcze, emocje, a nawet nasze poczucie ja z konkretnymi szlakami neuronowymi i procesami chemicznymi. Chociaż główny nurt nauki w dużej mierze postrzega świadomość jako zależną od mózgu, istnieją zjawiska, które uporczywie kwestionują ten uporządkowany schemat, zmuszając nas do bliższego przyjrzenia się. Do najbardziej intrygujących należą doświadczenia z pogranicza śmierci, czyli N D E, Near Death Experiences. Tysiące ludzi z różnych kultur i systemów wierzeń zgłosiło niezwykle podobne doświadczenia, gdy byli bliscy śmierci lub nawet klinicznie martwi, poczucie głębokiego spokoju, doświadczenie poza ciałem, podczas którego postrzegali swoje fizyczne otoczenie z punktu widzenia spoza własnego ciała, podróż przez tunel w kierunku jasnego światła, spotkania ze zmarłymi bliskimi lub istotami duchowymi oraz przegląd życia. Te relacje są często głęboko transformujące dla tych, którzy ich doświadczają, prowadząc do znaczących zmian w ich wartościach i spojrzeniu na życie i śmierć. Naturalnie, społeczność naukowa próbowała wyjaśnić N D E poprzez mechanizmy fizjologiczne lub psychologiczne. Hipotezy obejmują wpływ niedotlenienia mózgu, anoksji, uwalnianie endorfin lub innych neurochemikaliów wywołujących euforyczne doznania, aktywność w płacie skroniowym, a nawet psychologiczne mechanizmy obronne w obliczu ekstremalnej traumy. Doktor Sam Parnia i jego współpracownicy poprzez badania AWARE, Awareness During Resuscitation, podjęli próbę rygorystycznego zbadania twierdzeń o percepcji pozacielesnej podczas zatrzymania krążenia, umieszczając w salach szpitalnych cele wizualne, widoczne jedynie z punktu obserwacyjnego blisko sufitu. Na długo przed pojawieniem się współczesnej neuronauki czy fizyki kwantowej, ludzkość była już głęboko zaangażowana w koncepcję duszy i jej przeznaczenia. Na przestrzeni kontynentów i tysiącleci różnorodne kultury tkały skomplikowane gobeliny wierzeń dotyczących tego, co dzieje się po naszym ostatnim tchnieniu. Nie chodzi tu o poszukiwanie dowodów empirycznych w sensie naukowym, ale o uznanie głębokiego i trwałego wątku w ludzkim doświadczeniu, intuicji, wiary, zbiorowej narracji, która mówi o czymś wykraczającym poza czysto materialny wymiar.
Sama uniwersalność tych wierzeń, choć zróżnicowanych w szczegółach, sugeruje głęboko zakorzenioną ludzką potrzebę zmagania się ze śmiertelnością i możliwością kontynuacji. Weźmy na przykład starożytnych Egipcjan z ich skomplikowanymi obrzędami pogrzebowymi i szczegółowymi koncepcjami życia pozagrobowego. Wierzyli w wiele składników duszy, takich jak siła życiowa i osobowość, duch, które musiały przemierzyć zaświaty, stając przed sądem Ozyrysa. Poza wielkimi narracjami tradycji religijnych i ostrożnymi hipotezami nauki, istnieje sfera osobistych świadectw i relacji anegdotycznych, które dla wielu dostarczają przekonujących, jeśli nie naukowo rozstrzygających, wskazówek na istnienie czegoś poza naszym obecnym rozumieniem. To są historie, które każą się zatrzymać, te, które zdają się naciągać materię przypadku do granic wytrzymałości. Chociaż sceptycyzm jest zdrowym i niezbędnym narzędziem, zwłaszcza gdy mamy do czynienia z twierdzeniami kwestionującymi ustalone paradygmaty, niektóre relacje przedstawiają szczegóły tak konkretne i pozornie niewytłumaczalne konwencjonalnymi metodami, że zasługują na uważne rozważenie, nawet jeśli nie pasują idealnie do naszych istniejących modeli rzeczywistości. Jednym ze szczególnie fascynujących obszarów badań są małe dzieci, które zgłaszają wspomnienia z poprzednich wcieleń. Nieżyjący już doktor Ian Stevenson, psychiatra z Uniwersytetu Virginii, oraz jego następca doktor Jim Tucker skrupulatnie udokumentowali tysiące takich przypadków z całego świata. Te dzieci, często w wieku od dwóch do pięciu lat, zaczynały mówić o poprzednim życiu, czasami podając zaskakująco konkretne szczegóły dotyczące imion, miejsc, zawodów, a nawet sposobu ich rzekomej poprzedniej śmierci. W znacznej liczbie tych przypadków badaczom udało się zbadać te twierdzenia i znaleźć potwierdzające dowody, identyfikując zmarłą osobę, której życie pasowało do oświadczeń dziecka, często w rodzinach i miejscach nieznanych obecnej rodzinie dziecka.
Kiedy rozważamy możliwość przetrwania duszy po śmierci, pojawia się fundamentalne pytanie: co dokładnie przetrwa? Czy jest to jedynie bezosobowa iskra energii życiowej powracająca do kosmicznego źródła, czy też zachowuje esencję tego, kim byliśmy, naszą unikalną osobowość, nasze najcenniejsze wspomnienia, relacje, które definiowały nasze życie? Dla większości ludzi idea życia pozagrobowego jest głęboko spleciona z kontynuacją tożsamości osobistej. Pocieszenie płynące z wiary w życie pozagrobowe często wynika z nadziei na ponowne spotkanie z bliskimi, na to, by wciąż sobą, aczkolwiek w innej formie lub rzeczywistości.
Bez tej ciągłości ja, koncepcja przetrwania może wydawać się abstrakcyjna i mniej osobiście znacząca. Z konwencjonalnego, neuronaukowego punktu widzenia stanowi to znaczącą przeszkodę. Nasza osobowość, nasze wspomnienia, nasze dziwactwa i cechy charakteru są, jak rozumiemy, misternie zakodowane w fizycznej strukturze i procesach chemicznych naszego mózgu. Podróżowaliśmy przez surowe laboratoria nauki i uświęcone sale starożytnej mądrości, badając kwestie przeznaczenia duszy z bardzo różnych perspektyw. Z jednej strony mamy metodę naukową, wymagającą dowodów empirycznych, weryfikowalności i materialnych wyjaśnień zjawisk, która obecnie nie znajduje prawie żadnych sprawdzalnych dowodów na istnienie duszy, która przetrwa śmierć cielesną. Z drugiej strony mamy tysiąclecia ludzkich tradycji duchowych, osobistych doświadczeń i intuicyjnych przekonań, które z pasją potwierdzają istnienie trwałej duszy i życia pozagrobowego. To często jawi się jako niemożliwa do zasypania przepaść, fundamentalna niezgoda co do samej natury rzeczywistości i naszego w niej miejsca. Ale czy te perspektywy muszą być wiecznie w konflikcie? Być może nauka i duchowość niekoniecznie rywalizują o to samo terytorium wyjaśnień, ale są raczej komplementarnymi podejściami do zrozumienia wieloaspektowej tajemnicy istnienia. Nauka doskonale radzi sobie z odpowiadaniem na pytania jak, jak działa mózg, jak ewoluował wszechświat, jak prawa fizyki rządzą materią i energią. Duchowość natomiast często zmaga się z pytaniami dlaczego, dlaczego tu jesteśmy, jaki jest sens i cel życia, jakie są nasze etyczne obowiązki. Przemierzyliśmy dziś spory kawałek terenu, prawda? Od złożonych sieci neuronowych badanych przez naukę po ponadczasowe narracje duchowe, które prowadziły ludzkość przez wieki, zajrzeliśmy w wiele aspektów jednego z najgłębszych pytań życia. Co dzieje się z duszą po śmierci? Jak widzieliście, nie ma łatwych, powszechnie akceptowanych odpowiedzi. Nauka ze swoim rygorystycznym wymogiem dowodów oferuje jedną perspektywę, podczas gdy wiara, intuicja i osobiste doświadczenie oferują inne. Prawda jest taka, że tajemnica w dużej mierze pozostaje nierozwiązana, niczym ogromny kosmiczny znak zapytania wiszący nad naszą śmiertelną egzystencją. Ta eksploracja nie miała na celu dostarczenia wam ostatecznej mapy zaświatów, ale raczej oświetlenie różnorodnych ścieżek dociekań i wierzeń. Poszukiwanie zrozumienia tego, co leży poza naszą fizyczną śmiercią, jest sprawą niezwykle osobistą. Dotyka naszych najgłębszych lęków, naszych najcenniejszych nadziei i samej tkanki tego, jak wybieramy żyć.
Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice.